Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku na magnesie. Taki oto strumyczek, o ile to strumyczkiem będzie nazwać. Przeszłem już jakieś 30 metrów. Same jakieś drobne rzeczy. Udało się wyciągnąć telefon z ładowarką. Też widać, komuś się znudził. Są tu garaże, więc jak widać musi być filtr oleju jakiś zarąbany, wycieraczki. O, wytarty klocek hamulcowy. Tego będzie dużo na pewno. Tego się spodziewam. Dobra. I lecimy z tematem. Jak coś będzie fajnego, to włączymy. Są jakieś, nie wiem, czy to imbus, czy to jakiś pręt i jakiś coś samochodowego pewnie. Następna część z jakiegoś pojazdu. Gwoździ, elektrod, to tutaj dostatek. O, tu coś jest. A co to? Jakiś kawałek blaszki. Znowu coś się powiesiło. O, klocek hamulcowy znowu. I jakieś gwoździe. Znowu jakaś drobnica, ale widzę co innego. Widzę truciciela tych wód. Czyli zaraz wam pokażę baterię. Proszę, jaka piękna. Znaczy nie piękna. Nie powinno jej tu być, zabierzemy. Będzie spokój. Tu widzę elektrodę na oko. Widać, że tu coś w tych garażach działają. Elektrody jest dość dużo, części. Znowu chyba elektrody kawałek. Chyba tak. To co? Znowu jakieś elektrody są. Dopisują. Dobra, przeniesiemy bazę i włączę się, jak coś fajnego będzie. Po krótkiej walce jest jakaś rura wydechowa samochodu.
Razem z tym ostatnim. Tym. Czarne to jak smoła wszystko. No ale przynajmniej coś wpadło. Teraz takie cudo. Nie wiem, co to jakieś pokrętło, czy co. No, robię sobie takie mini bazy. Potem przelecę wszystkie bazy, to nie chce mi się pokazywać za każdym razem tych no drobnych rzeczy, bo nie ma tu żadnych okazów 5-kilowych, ani nawet kilowych nie ma. No może tam dwa będą. O, ale musimy uratować żubra, bo to nie. To nie żuberek. Uratujmy go. Damy sobie go tutaj. O, do bazy. Dobra, widzimy się przy czymś fajnym. Dobra, idę z powrotem. Wpadło takie. Nie chciało mi się złapać, myślałem, że to plastik. A to miedziucha. I dobrze. Jeszcze wpadł taki haczyk ładny. Jakiś coś od czegoś. Jakaś taka, myślałem, że to filtr oleju, ale to jest strasznie grube, to na pewno nie jest filtr oleju. Jakieś małe tam rzeczy. A teraz pójdziemy i będziemy zbierać te bazy, co mamy, i idziemy z powrotem w miarę, bo podejrzewam, że będę miał problem się zabrać z tym wszystkim. Więc, a nie, nawet się nie wyłączę, bo widzę bazę. Taką niezbyt miłą. Bo z takim oto rozpierdzielonym filtrem oleju. Przegnite wszystko. Drugi dzisiaj. Ale wiedziałem, że to samochodówki będzie dużo. Dobra. Dobra, tu jest baza z żuberkiem. Żuberek opróżniony. Bierzemy ten dings, co to był. I takie mniejsze jakieś dwa elementy. I tam jest znowu jakaś kubka. O, tu na takim kamyczku, ażurku ładnym. No, ten element był taki dość spory. Nie nagrałem tego. No, jakoś mi się tak... No, to jest konkretne. Nie wiem, to chyba tarcza samochodu. No, chyba tak.
I tu jakieś takie, o, coś się złapało ze szmatą, niech idzie. I drugi też taki, rękawiczka, o. I w rękawiczce też jakieś tam drobne elementy. Gdzie tam następna baza? A następna jest ta rura. Dobra, to włączę się przy rurze. No i mamy rurę. A rura jest ciężka. Czy rura ten? Nie wiem, jak się to nazywa. No, ostatni element, powiedzmy. Ale żur z tego leci, ja pierdzielę. Szok. Dobra. Nic już się tu nie da zrobić. Ładujemy to jako tako. A jak z tym? Jakoś sobie damy radę chyba. Wziąłem sobie jedno wiadro. I to widać był błąd. Ale dużo już tutaj baz nie mam. Więc chyba się zmieścimy. O, jest kolejna baza. Jakiś taki metalowy element, nie wiem, jakaś obejma. Kawałek zbrojeniowy. Kawałek takiego gwintu i klocek hamulcowy. Kolejna baza. Znowu bateryjka, nic innego. Bierzemy. I jakieś takie mniejsze, większe elementy. Dobra, jeszcze taki kawał rury wpadł. Metrowy. No i wiaderko wygląda tak. Będziemy się żegnać, bo muszę wyjść tam w tamtą stronę. Tam jest przystanek autobusowy, więc dzisiaj jest święto. Więc mogę dziwnie wyglądać. Nie będę jeszcze gadał do telefonu, bo całkiem pomyślę, że wariat. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się i cześć.